Solec-Zdrój to uzdrowiskowa gmina w południowo-wschodniej części województwa świętokrzyskiego, niedaleko ujścia rzeki Nidy do Wisły, 80 km od Kielc i 90 km od Krakowa. Zajmuje powierzchnię 8500 hektarów, z czego 85% przypada na użytki rolne, a 11% zajmują lasy. Miejscowość Solec-Zdrój, pełniąca funkcję ośrodka gminnego, położona jest w centralnej części gminy na wysokości 160 metrów nad poziomem morza. Gmina jest wprawdzie niewielka, ale posiada olbrzymi potencjał rozwojowy. Uzdrowisko o prawie 200-letniej historii dysponuje najlepszymi w Europie i jednymi z najlepszych na świecie wodami siarkowymi. Poza najlepszymi siarczkowymi wodami mineralnymi dysponuje również Solec-Zdrój wieloma atrakcjami turystycznymi. Znajduje się tu przepiękny stary park zdrojowy, zalew rekreacyjny, szlaki spacerowe i do turystyki kwalifikowanej, szlaki historyczne, przyrodnicze i stadnina koni. W niezwykłej atmosferze pełnej zadumy i nostalgii, bez wszechobecnej cywilizacyjnej gorączki, można znaleźć tu doskonałe warunki do leczenia i wypoczynku. Aby opisać uroki gminy, wybierzemy się na wycieczkę. Opuszczając Solec, kierujemy się na północ w stronę Zborowa. Już przy głównej trasie natrafiamy na niezwykle istotne dla kulturowego krajobrazu gminy obiekty. Zbaczając odrobinę z trasy, możemy zobaczyć wiele kapliczek w pobliskim Piestrzcu, Żukowie, Włosnowicach i Magierowie. Niektóre z nich, jak na przykład XVII-wieczna kapliczka zwana szwedzką, to obiekty unikatowe. W samym Zborowie nie możemy pominąć XVI-wiecznego pałacu magnackiego rodu Zborowskich herbu Jastrzębiec, z którego wywodził się sławny rycerz i awanturnik Samuel Zborowski. Jak głosi tradycja, to właśnie jego wizerunek przedstawia renesansowa płyta nagrobna, znajdująca się na zewnętrznej ścianie kościoła pod wezwaniem świętego Mikołaja w Solcu Zdroju. Dalej, podążając w kierunku zachodnim, możemy podziwiać pełną krasę soleckich krajobrazów. Wjeżdżamy bowiem na tereny Szanieckiego Parku Krajobrazowego. To właśnie tu, we wsiach Kików, Sułkowice, Zagaje Kikowskie, możemy podziwiać bogactwo roślinne muraw kserotermicznych, które bezpośrednio przylegają do szachownicy pól uprawnych i sadów. Z Sułkowic na rozstaju dróg obok XIX-wiecznej kamiennej figury świętego Antoniego z Padwy skręcamy w kierunku Piasku Małego. To tradycyjne miejsca grzybobrań. Stąd już tylko krok do Zagórzan, a w nich stadnina koni i przepiękna XVII-wieczna figura świętej Rozalii, patronki chroniącej od zarazy. W Zielonkach możemy zmienić środek transportu i przesiąść się w kolorową ciuchcię, która zawiezie nas aż do Świniar. Ze Świniar wracamy do Solca, by tym razem już per pedes poznać zalety i atrakcje tej gminnej stolicy. Cała miejscowość Solec-Zdrój jest skanalizowana, zwodociągowana i zgazyfikowana.
Na komfort wypoczynku pozytywny wpływ ma położenie obiektów uzdrowiskowych. Leżą one bowiem na terenie bądź w bezpośrednim sąsiedztwie pięknego zabytkowego parku zdrojowego. Park przylega do kompleksu lasu, w którym wytyczono edukacyjne ścieżki przyrodniczo-leśne. Tuż obok zlokalizowany jest 8-hektarowy zbiornik rekreacyjny, który zarówno w okresie letnim, kąpielisko, jak i zimowym, lodowisko, stanowi nie lada atrakcję turystyczną.